Witam wszystkie panie, panów, oto prezentuję samczyka z linii Wagner razy Herbots razy Van Loon. To jest po jego ojciec, to jest 1706, a dziadek to jest 60, ten Wagner, co wszystko robił, 700, 500, wszystko od A do Z. Jego ojciec miał skrzydło uszkodzone i 700 zrobił, a jego dziadek 2683, pasfalki wszystkie super, 700, wszystko. To jest właśnie z tych gołąbków. Gołąbek, który ma tam znajomy tego 1706, tu ma też jedno białe piórko. To jest Wagner razy Herbots razy Van Loon. Proszę. Tak wygląda ten gołąbek. On jako roczny ten gołąb minden zrobił, bez niczego. Można to na listach sprawdzić. Przyszedł z minden, bez zrobił minden. Jako roczny. Teraz pokażę od niego samiczkę. To jest samiczka od tego samczyka. A wcześniej była złączona ona ze Szymlem z 20 roku. To jest samiczka też z 20 roku. To jest córka 3753 i córka 65 tego samca z 10 roku. To jest właśnie, takie gołąbki są piękne. I ten po nich gołębie lecą i ona też 700 zrobiła, można pstryknięciem palcem. Przeszła bez niczego. To jest właśnie z tych gołąbków gołąbki są. Brat jej wcześniej był pokazany, z brata jej właśnie na gołębie były na wspólnym gołębniku i bardzo sobie dobrze radziły i leciały. Właśnie. To jest właśnie znajomy ma z tych, kto ma z tych gołębi gołębie, wszystko zawsze gołębie lecą. Te gołębie bardzo są wartościowe. Takie skrzydło ma ten gołąbek. To jest, można powiedzieć, że to jest siostra też 32, 93 z jednej samicy, tylko nie z jednego samca są. Bo tamta 32, 93 jest ze samca 60, a to jest 36, 55 ze samca. Właśnie to są te gołąbki. Dalekodystansowe. To są gołąbki na daleki dystans. Teraz pokażę następną parę. Tu jest gołąbek oryginał po 60.
Ten gołąbek Wagner razy Herbots razy Van Loon i samicy matką tego gołębia jest właśnie 3753 też. Matką tego gołąbka. U kolegi tam jest samiczka, bardzo dobrze sprawuje. W ogóle te gołębie Wagner razy Herbots razy Lon, gdzie są, to bardzo dobrze lecą, dobrze się sprawują. 700, 500 i dalsze kilometraże robią. Tak ten gołąbek wygląda, proszę. Ostatnie piórko będzie do ściepnięcia. Miał jeszcze jedno pióro do ściepnięcia. To jest właśnie ten taki gołąbek. To jest gołąbek. Właśnie pokażę od niego teraz samiczkę. Tu jest oryginalna samiczka, córka właśnie z gołębi. Ojcem tej gołębicy jest DV Jansen 14 roku, a matką jest Fieneke 5000 Raymond Putna 16 roku była ta samiczka. Samca ma znajomy, a samiczka 16 roku została sprzedana przez nas. I to jest właśnie ta gołębica. Mówię, jestem samcem. Bardzo dobrze się gołębie z tej pary sprawują. Niesamowicie. Gołąbek krótki, proszę zobaczyć, jak gołąbek leży w ręce. Samiczka to jest Fieneke. I ostatnie piórko też ma do ściepnięcia. Tu jedno ciągnie, a i ostatnie pióro zostało do ściepnięcia. Jest gołąbek krótki, przód szeroki. Także te gołębie wyśmienicie się sprawują też. Gdy byłby zainteresowany, a czemu te gołąbki sprzedaję? Mam swoje powody po prostu. Proszę nie wkraczać w sprawy rodzinne moje. Jeśli by ktoś był zainteresowany, może zadzwonić pod ten numer, który tam się wyświetli. Wszystkiego się dowie po prostu pod tym numerem, który się wyświetli. Proszę SMS-ów nie pisać, bo na SMS-y nie odpowiadam. Nigdy nie odpowiadam, nie odpowiadam. Jeżeli ma kto chęć, niech zadzwoni. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za oglądanie.